Hej, cześć, siemano wam wszystkim, tutaj ja, Theromanek100 i witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Star Wars The Old Republic Class of Jedi Knight. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku udaliśmy się właśnie na tą planetę, na której teraz jesteśmy, czyli na Balmorę. No i wykonaliśmy tam jednego questa bonusowego oraz pobocznego, a w tym odcinku, tak jak obiecałem, zajmiemy się wykonywaniem questów głównych. Tylko jeszcze zobaczę, niepotrzebnie idę tutaj do tego speedera, ponieważ mamy jeszcze w tej lokacji jedno zadanie, które niestety znajduje się po przeciwnej stronie mapy, tak więc będziemy musieli tam chwilę podbiec. Ale na pewno nam to nie zaszkodzi, w tym momencie może o czymś poopowiadam, o ile znajdę jakiś temat. Chociaż w to raczej wątpię, no ale zaraz się zastanawiam, może mi coś fajnego przyjdzie do głowy. Nie wiem, mogę was ponownie zaprosić na streama w niedzielę na 13, gdzie będziemy sobie grać przedpremierowo w Wiedźmina, ponieważ ogólnie na streamach nagrywam teraz nową serię właśnie z pierwszego Wiedźmina. No i potem będę miał reupload na YouTube'a, tak więc po prostu na streamie, na Hitboxie możecie przedpremierowo sobie zobaczyć jak gdyby odcinki z właśnie Wiedźmina. Tak więc zapraszam was do tego. Jeszcze jakoś niedługo pojawi się aktualizacja do planu miesiąca, gdzie przedstawię wam, jak to będzie wyglądać właśnie z Wiedźminem, jak ten plan miesiąca się zmieni. Ogólnie przygotowałem sobie już także plan miesiąca na marzec, tylko on się może też jeszcze zmienić, bo zobaczymy, jak nam pójdzie z serią z RimWorld. Oczywiście już uwzględniłem to, że gram tylko do setego odcinka w Star Wars, potem zaczynam Assassin's Creed 2, tak więc to już jest zaplanowane. Wiedźmin też już tam jest wrzucony, streamy również, tylko jedynie mam problem z RimWorldem, ponieważ nie jestem pewien, czy do tego czasu gry już po prostu nie skończymy do końca marca i czy po prostu nagram aż tyle odcinków. Jeżeli nie nagram, no to wiadomo, wtedy zmienimy trochę plan miesiąca i myślę, rozpoczniemy jakąś nową serię, z czego to jeszcze nie wiem. Ewentualnie zamiast RimWorlda będzie się pojawiał Wiedźmin, ale to jeszcze zobaczymy, ponieważ nie wiem, jak to będzie z tym graniem na streamach, czasami może coś wypaść, po prostu streama nie będzie. Tak więc po prostu jeszcze to wszystko się okaże w praniu. Ale dobra, już koniec mojego gadania, zajmijmy się troszeczkę walką, ponieważ musimy tutaj przebić się przez kilku tych kolikoidów. I za chwilę będziemy mogli dopiero przejść tam chyba do szpitala na Balmorra, gdzie tam ruch oporu urzęduje. I najpierw będziemy musieli im pomóc, ponieważ oni są pod jakimś tam oblężeniem.
Bardzo możliwe, że to właśnie kolikoidy atakują, ponieważ to są stworzenia lekko rozumne i coś tam wiedzą o terytorium i tak dalej, to znaczy, że tam, wiecie, walczą o swoje rzeczy i tak dalej. W każdym razie, my już jesteśmy przed praktycznie samym szpitalem, gdzie kolejnych mamy kolikoidów. Tak więc musimy ich sobie szybciutko tutaj pokonać. Całkiem oni mocni są niektórzy, nie powiem, że nie. Ale też jakoś potężni to nie są. Trochę trzeba ich bić, czasami też trochę obrażeń zadają, ale nie jest to jakaś tragiczna liczba, że tak, żebym po prostu był na skraju życia i śmierci. No to okej, wchodzimy sobie tutaj w tą story arenę, no i za chwilę zobaczymy, co tu się będzie działo. Z tego co pamiętam, to tutaj poznamy naszego nowego kompana, ale to jeszcze za chwilę zobaczycie. Póki co musimy właśnie tutaj pokonać kolikoidy, które zaatakował po prostu ten szpital. Dobry w sumie na nich jest ten atak obszarowy, ponieważ ładnie on razi kilka przeciwników, a że oni jakoś bardzo dużo życia nie mają, no to jest to całkiem opłacalne. Okej, mamy kolejnego kolikoida. Już tutaj pomagamy naszym kompanom z ruchu oporu. No i dobra. I w tym momencie musimy tutaj pogadać z Dokiem.
The Jedi bought us some time. Get our wounded to the secure area. Move it! I'm the chief medic. Just call me Doc. You and your gorgeous friend cleared a nice path, but we can't leave. Got a whole nest of colicoids massing to attack.
Take cover. This is about to get ugly.
It's been ugly for a while. Just keeps getting uglier. I've got dozens of wounded here. Hope you're not one of those junior Jedi.
Do we have to save him too?
I'll head for the secure area and stabilize casualties. Here they come!
No i okej, tak więc będziemy musieli ochronić tutaj ten szpital przed kolikoidami, które ponownie atakują. Tak więc dobra. Walczmy sobie z nimi za chwilę. Postaramy się wyrżnąć wszystkich, którzy tutaj atakują. Jest ich w sumie 16 chyba. I ogólnie musimy pokonać tutaj ich troszeczkę. Chociaż nie, chyba będzie pewnie ich 12, ponieważ tak nam pokazuje misja bonusowa. A ogólnie naszym głównym celem jest zamknięcie ich tuneli. Ale oczywiście oni będą tych tuneli strzegli, tak więc najpierw będziemy musieli ich oczywiście pokonać.
Dobra, tam coś mówił Doc, chciałem cię troszeczkę przysłuchać, jakby co możecie to sobie przeczytać na czacie. Tak więc dobra, zniszczmy pierwszy tunel. Aha, po prostu zawalimy tutaj go kawałkiem tego sufitu. No całkiem nie powiem, dobry sposób. Na pewno skuteczny. Aha, mamy tutaj trochę silniejszego przeciwnika, tak więc za chwilę go sobie ładnie tutaj zaatakujemy naszymi silniejszymi atakami, bo czemu by nie. Dobra, coś tam Doc znowu krzyczy, ale póki co nie będziemy się tym przejmować i postaramy się zabić te kolikoidy, które są jeszcze tutaj. Tam mamy kolejną grupkę. I zawalmy sobie również ten tunel. Baś. Okej. Mamy kolejnych kolikoidów, tak więc ich również sobie pokonajmy. No tak jak myślałem, będzie ich tutaj trochę więcej, aniżeli mówi tutaj nasz quest bonusowy, no ale to było dosyć do przewidzenia. Coś tam ten tutaj mnie pluje czymś, ale chyba nic mi to raczej nie robi, tak mi się wydaje. No, umieraj, dziękuję. I ty też umieraj. One widzę, że chyba się tutaj będą spawnić, dopóki ja nie zasypię tych tuneli, tak więc skupmy się może najpierw na tym. Okej, ładnie, mamy kolejnego kolikoida, którego również sobie na szybko, myślę, pokonamy. Nie ma sensu ich tutaj zostawiać. Tutaj nie wejdę, tutaj się chyba Doc zabunkrował. I gdzieś tu jeszcze powinno być jeden tunel, przez który one przechodzą. I za chwilę go sobie zasypiemy i będziemy mogli kończyć. Widzę, że ten kolikoid może się leczyć, co ciekawe. No ale już niedługo. Okej, kolejni przeciwnicy. Również sobie pokonajmy. Tamtego czegoś może użyjmy, o ile będzie mi to dane. Okej, dobra, zamroziliśmy sobie tamtych z tyłu. Tak więc możemy się skupić na tym jednym. No i okej, tak więc teraz tych sobie zamrożonych jeszcze pociśnijmy na szybko. Całkiem opłacalne to było, ponieważ nie mogli mi nic oni zrobić przez jakiś czas. No i dobra, zasypmy sobie ten ostatni tunel. No i teraz znowu musimy pogadać z Dokiem, który znajduje się tutaj.
Hey, look at that. We are alive. Nice work.
A lot of wounded here. You're the only doctor?
Honey, I do the work of 10 medics, and that's on a bad day. I don't know what genius picked a colicoid breeding ground for our medical facility, but we need to evacuate quick. Problem is, my critical patients are too fragile to move, and the Empire stole my trauma kits.
I won't let the Empire endanger your people's lives. How can I get what you need?
Our scouts say the Imperials sent my trauma kits to their frontline troops on the plains nearby. The depots will be heavily guarded, but I'm sure you'll figure something out. Just hurry. These people don't have much time.
Okej, tak więc widzę, będziemy musieli teraz odzyskać od imperialnych Trauma Kits dla Doka naszego, żeby on tutaj je zaaplikował dla tych najbardziej rannych, żeby można było ich po prostu przenieść, ponieważ trzeba się ewakuować z tego szpitala, ponieważ najprawdopodobniej kolikoidy ponownie zaatakują. Tak więc o ile będzie to jakoś w miarę blisko, to tym się teraz zajmiemy. Ale to jeszcze oczywiście za chwilę zobaczymy, bo to chyba już nie będzie w tej lokacji. Tak więc będziemy musieli użyć speedera, żeby dostać się gdzieś dalej. Tak mi się przynajmniej wydaje. Zresztą zobaczmy mapę. No tak jest, będziemy musieli się wrócić, niestety, troszeczkę. Ale chyba tędy będziemy mogli jakoś przejść. Postaram się jak najmniej walczyć. Mógłbym w sumie nawet włączyć tryb pasywny, ale... A zresztą tam dobra, niech będzie tryb pasywny.
I got your back.
Nie chce mi się z nimi walczyć kompletnie, tak więc wolę po prostu tutaj jakoś przebiec. Mam nadzieję, że tam mnie nie zabiją. Kirę w sumie zabić mogą, to dla mnie nie będzie duża strata. Ja ją sobie potem przywołam i już będzie tutaj ze mną. A tak niech ona ich przynajmniej odciąga trochę. Zresztą i tak zaraz się powinni odczepić. Tak jest. Nie wiem, jak tu dokładnie leczyć Kirę jej umiejętnościami, czy jakoś tak. No w każdym razie jej umiejętnościami, jak ją leczyć, to tego nie wiem za bardzo, dlatego użyję po prostu mojej umiejętności do leczenia. No i dobra, znajdujemy się już bardzo blisko tutaj naszego posterunku. No i za chwilę udamy się gdzieś do dalszej lokacji, gdzie to jeszcze nie wiem. Za chwilę to wszystko zobaczymy, jak tylko tam dojdziemy jeszcze po tych schodach na górę i dostaniemy się do droida, który tam obsługuje te ścigacze i za chwilę będziemy mogli już jechać gdzieś dalej. A co tam będzie, no to już zobaczymy, zajmiemy się którąś na pewno z misji głównych, którą, no to tak jak mówię, jeszcze zobaczymy. Okej, mamy już tego droida, tak więc użyjmy go, no i widzę, musimy udać się tutaj, tak więc bierzemy mały wahadłowiec, no i lecimy. Za chwilę powinniśmy być na miejscu, mam nadzieję, że to nie będzie jakoś bardzo daleko. No widzę, to musimy przez te góry takie przelecieć troszeczkę, dlatego tutaj mamy wahadłowiec, a nie ścigacza. No i mam tutaj dalsze tereny Balmorry. Tutaj widzę, mamy jakąś Heroic Arenę. Strasznie przycina, bo się gra tutaj mocno doładowuje. Tak więc przepraszam was za te ściny, wiem, że to zapewne oka nie cieszy, ale nic na to nie poradzę. Ponieważ to jest teraz na dużo obiektów i po prostu to są lekkie lagi. No i widzę, że będziemy mieli już tutaj dodatkowe misje poboczne oraz eksploracyjne, tak więc poprzyjmujmy je sobie teraz. No i zaczynamy od tej.
How do I change the power pack?
Master Jedi, you probably think guns are barbaric, but can you show me how to use this? I'm taking the fight to those Imperial scumbags. I owe it to my squadron.
What happened to your squadron?
Now they're salvaging our flyers' databanks. They've got our weapons specs, orders, briefings, everything. I have to get those databanks back and take out those guns. Trouble is, the place is guarded by shock troops. Real hardcore fighters.
You're not experienced enough for a mission this dangerous. Let me take your place.
I don't know. I really want to do something to stick it to the Empire. But maybe you're right. There's more chance of success if you do it. Then I can get back up in my fighter. Just hurry. The Empire will fight to the last breath to keep those databanks. If they manage to decode them, mine won't be the last dead squadron.
Okej, tak więc widzę, będziemy musieli tutaj zniszczyć jakąś artylerię przeciwlotniczą oraz także zabrać jakieś tam databanki, które niestety zostały utracone przez Republikę. No widzę, mam tutaj jeszcze jakiegoś droida takiego trochę rozwalonego i widzę, musimy z nim pogadać, tak więc zróbmy to.
My lord, it is an honor to report to someone so close to our glorious Emperor. Imperial Reconnaissance Unit IM-3. Several of my systems remain offline. I was attacked on patrol by the local resistance. We cannot underestimate these perfidious rebels. Our most recent defeat has given them a significant advantage.
Can you explain that?
I have located the crash site of Shadow Squadron. Poor brave men. The transponders in the downed fighters continue to function. If properly decoded, the Resistance could use the transponders to track other Imperial ships and blast our noble pilots out of the sky.
So the Imperial fleet plans on a lot of these attacks.
They have been most effective in thinning the Balmorran Resistance numbers. A Republic officer named Sergeant Durran is helping the Resistance. He is responsible for Shadow Squadron's untimely demise. The transponders must not reach Sergeant Durran. They must be destroyed. I will recommend the fleet target his camp.
I'm always happy to work on my lightsaber techniques.
Show the Republic our superior strength. Leave no survivors. The debris is spread across the area. I have uploaded the coordinates to your communicator. I will await further repairs. Long may we serve the Empire.
Okej, tak więc mamy tutaj jakiegoś uszkodzonego droida Imperium, który tam nam o różnych dziwnych rzeczach powiedział. I ogólnie coś tam będziemy musieli zrobić, co dokładnie to nie wiem, ale to nic. Idziemy sobie stąd. No i obiecałem, że będziemy robić w tym odcinku misję główną, ale no już trochę jej zrobiliśmy w sumie, tak więc myślę, że nie zaszkodzi, jeżeli teraz troszeczkę zajmiemy się misjami pobocznymi, które znajdują się w troszeczkę inną stronę niż misja główna. I tak jak mówię, jako że już zrobiliśmy przez połowę odcinka misję główną, to teraz poróbmy trochę misji pobocznych, które dopiero teraz nam powpadały. No i najpierw zajmiemy się, myślę, tym, żeby zniszczyć tą artylerię. O, dobra, tu są. Już myślałem, że tu jest spadek w dół, ale na szczęście nie. Dobra, teraz spadnę. Mam nadzieję, że nie zginę. Okej, dobra, połowa życia, ale jest dobrze. Podleczmy się tutaj na szybkości. Okej, nice. No i dobra, gdzieś tu już mamy pierwszą artylerię, pierwszą baterię artylerii, tak więc zaatakujmy sobie tego żołnierza, który strzeże tej artylerii. No i za chwilę sobie ją zniszczymy. O, tutaj mamy jeszcze wieżyczki, no okej, dobra, za chwilę się nimi też zajmiemy. Bo chyba automatyczne wieżyczki, tak więc jakoś mocne one powinny nie być. Chociaż no nie powiem, życia mi trochę zabrali, ale to dlatego, że Kira jest dobrze ustawiona w tryb pasywny, bo ja oczywiście cały czas zapominam to zmienić.
You're fine.
Co mnie wkurza. Niestety, szkoda, że to nie jest jakoś tak bardziej fajnie zrobione, że ten tryb pasywny na przykład włącza się tylko na chwilę, no ale niestety. O, widzę, mamy także ten databank 1, tak więc bardzo fajnie. Dobra, zniszczmy tą wieżyczkę, tą artylerię przeciwlotniczą. Okej, ładnie. Zobaczmy mapę. To teraz może pójdźmy sobie w tą stronę. Chociaż tutaj chyba będziemy musieli jakoś wejść gdzieś, tak mi się wydaje. Chwilę. Jak tam się dostać? Tu jakieś takie szalone ścieżki są. Okej, dobra, chyba jakoś tędy tutaj na górę, tak jest. Tak więc dobra, lecimy tędy na górę, na górę. I tutaj gdzieś chyba powinniśmy mieć niedługo tą baterię tej artylerii. No tutaj też coś widzę mamy. Aha, tutaj możemy odzyskać sobie te medykamenty dla Doka, tak więc również sobie je podniesiemy, o ile już jesteśmy tak blisko, no to nie ma co czekać na to. Także widzę tego databanka, o i w jednej takiej były aż trzy, no fajnie, dobra. No ale dobra, my to w sumie tak naprawdę nie jesteśmy po to, my jesteśmy tutaj po to, żeby zniszczyć tą artylerię, która nadal nie wiem gdzie jest, ale myślę, że ją za chwilę wyhaczę. Ponieważ jestem bardzo blisko. Aha, tutaj ona jest, czyli w sumie jednak dobrze poszedłem. I jak tędy wejdę, no to właśnie, będziemy tuż przy niej, tak więc mamy tutaj jeszcze jakichś przeciwników, mamy także te cholerne wieżyczki, które za chwilę również trzeba będzie zniszczyć. Na szczęście one się skupiły na Kirze, tak więc dla mnie nie będzie zbytnio problemów, myślę. W ogóle coś chyba ta wieżyczka popsuła, bo jakoś do mnie nie strzelała. No i dobra, tak więc sabotujemy kolejną artylerię przeciwlotniczą.
Okej, ładnie. No i co, lecimy dalej. Chyba tutaj nie wypadły te databanki. No trudno. Teraz musimy zejść i udać się już do ostatniej. Trochę zejdę tak, że tak powiem, agresywnie, ale to myślę nie problem. Potrzebujemy także jeszcze może przy okazji dla Doka tych, no, jak to się nazywa? Medykamentów jakichś tam. Tak więc będziemy musieli sobie się tym też za chwilę zająć, bo jesteśmy blisko miejsca, w którym te medykamenty można dostać. Tam chyba nawet widziałem, coś można było kliknąć, tak więc pewnie tam one będą. A przyda nam się to, bo nie będziemy musieli już w kolejnym odcinku się tutaj specjalnie udawać, żeby zniszczyć, a właściwie to odzyskać te medykamenty, tylko będziemy mogli już po prostu udać się bezpośrednio z powrotem do Doka. Użyjmy sobie tego czegoś.
Partner.
Okej.
Plenty of work to do.
Aha, widzę, że to poraziło ich prądem. Mnie w sumie chyba też trochę teraz razi, ale jakoś mnie to mocno nie boli, bo Kira dała mi taką swoistą tarczę. No jak widzicie, dużo im życia nie zostało. Mam tam także ostatni ten databank, tak więc jeszcze sobie na pewno w tym odcinku pójdziemy zniszczyć tą jedną artylerię, żeby ewentualnie oddać jeszcze tego questa. Także już misja główna również została wykonana przeze mnie. No i dobra, całkiem sprawnie nam to poszło, tak więc wróćmy się teraz tam, gdzie dostaliśmy się na początku do tej lokacji, tylko chciałbym nie walczyć tutaj z nikim i chciałbym się stąd wydostać z tego dołka. To by było, że tak powiem, całkiem wskazane. Okej, wejdźmy sobie tutaj na górę. Zobaczmy mapę jeszcze raz. Okej, widzę, musimy przejść jakoś mniej więcej tędy i za chwilę powinniśmy być już na miejscu. I potem będziemy musieli już tylko wrócić tam na początek tej lokacji. Oddamy sobie jednego questa pobocznego i myślę, że wtedy odcinek skończymy, bo tak będzie najlepiej. Ewentualnie oddamy go dopiero w kolejnym odcinku, bo zobaczymy, jak nam to jeszcze czasowo wyjdzie, jeżeli chodzi o oddawanie tego questa, ponieważ najprawdopodobniej będziemy musieli tutaj spory kawałek przejść i po prostu może mi już czasu nie starczyć. Ale to jeszcze za chwilę zobaczymy. Zależy, jak tutaj dużo będę musiał walczyć. Dobra, chyba tam już przy samej artylerii nie ma. A nie, jednak jest jakiś droid. No ale tutaj na początku tak czy siak musimy się przedrzeć przez dwie wieżyczki jednego żołnierza. Tak więc zróbmy to teraz w tym momencie jak najszybciej. I za chwilę udamy się zniszczyć już ostatnią tą artylerię. I tak jak mówię, jeszcze postaramy się oddać tego questa pobocznego właśnie związanego z tą artylerią, żeby już w kolejnym odcinku skupić się ponownie na misji głównej. Ponieważ zostały nam już tylko... Chyba zostało nam już tylko 9 odcinków albo 8 odcinków do końca serii. Nie pamiętam, czy to jest 91 czy 92. W każdym razie, tak jak mówiłem, gram do ostatniego odcinka i setny to będzie ostatni. Póki co i wtedy sobie serię zawiesimy. Ponieważ już Star Warsy mogły się przejeść i o tym już tak czy siak wspominałem.
W każdym razie, okej, zniszczone. I teraz takie pytanie, tam się niestety nie dostaniemy, bo to jest gdzieś kompletnie inaczej, tak więc musimy tam wrócić okrężną drogą i właśnie dlatego mówiłem, że być może nie zdążymy, chociaż mamy dopiero 21 minutę. Tak więc myślę, że jednak uda nam się tam dojść w miarę sprawnie i sobie jeszcze w tym odcinku dam tego questa. Ponieważ jak widzicie, musimy tutaj użyć tych wind, żeby wjechać bardziej do góry, tak więc za chwilę to jeszcze zrobimy. Mam nadzieję, że mi tylko winda nie ucieknie. No chyba, no właśnie, nie zdążyłem niestety. A nie, chwilę, tu jest jeszcze, no chodź tu. Noż cholera jasna. Fuck, jakbym na tą dosłownie chwilę się nie zatrzymał, to bym zdążył. A tak muszę niestety czekać, aż zjedzie. Wkurzają mnie takie windy w tej grze, bo czasami trzeba po prostu czekać długo, aż one zjadą i to jest bardzo, bardzo niemiłe. No w każdym razie do góry. Dziękuję. No i za chwilę będziemy już praktycznie na miejscu. Zobaczmy jeszcze raz mapę. Przepraszam was bardzo. Ale troszeczkę mi się kichnęło. Tak więc dobra. No i my się już bardzo blisko, musimy tutaj dosłownie kawałek przejść i będziemy już na miejscu. Postaram się to zrobić tak w miarę nieinwazyjnie, żeby po prostu nie walczyć. No i za chwilę oddamy sobie jeszcze tego questa pobocznego, także aktywujemy sobie tutaj punkt szybkiej podróży na wszelki wypadek, gdybyśmy chcieli tutaj kiedyś szybko wrócić. Znajduje się on tutaj, tak więc zaczniemy właśnie od tego, żeby go sobie aktywować. Okej, dobra. Unlocking. No i fajnie. No i w tym momencie oddajemy jeszcze tego questa.
Sergeant Jolis, I have the databanks, and all gun batteries are down.
That means I can get back up in the air again. Plus, I managed to pick off a few Imperials.
Hopefully this is the start of a distinguished career.
I'll sure try my best. With those guns out of the way, we can get the fleet operational again. Payback time.
No i okej, tak więc misja wykonana. No i to by było na tyle w tym odcinku. W kolejnym ponownie zajmiemy się wykonywaniem misji głównych. Ewentualnie jeszcze zrobimy tą misję poboczną jeszcze, jeżeli starczy czasu. No ale tak czy siak do tego czasu komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, a przede wszystkim oglądajcie. No i do kolejnych filmów. Na razie, no i cześć.